15. Po Krakowie poczęła krążyć wieść dziwna, naprzód głucho, potem coraz wyraźniej. Opowiadano, że Boski przestał już być osamotniony, że miejsce Edyty Stafford zajęła córka dawnego senatora, obecnie członka Rady Najwyższej, Jakuba Rostockiego. Przez kilka miesięcy nikt jej nie widział w otoczeniu Gesnarecha. Nagle, z początkiem wiosny, poczęto ją spotykać wszędzie, gdziekolwiek była nadzieja nastręczenia się oczom Najświętszego. W godzinach audiencjonalnych klękała przed nim, doręczając prośby. Przewodziła gronom biało ubranych dziewic, obsypujących go kwiatami, ilekroć pojawiał się na ulicach lub w publicznych gmachach. Zajmowała pierwsze miejsce na trybunach przeznaczonych dla dostojników, ilekroć odbywały się parady wojskowe lub uroczystości liturgiczne. Z początku Gesnarech nie zwracał uwagi na panienkę tak natarczywie starającą się o zdobycie jego spojrzenia. Powoli jednak począł coraz częściej szukać okiem tej miniaturowej, a tak przedziwnie kształtnej i uroczej postaci, której wzrok parą czarnych diamentów wpijał się weń i rozpalał mu duszę. Wreszcie pewnego dnia spytał o nią kogoś z otoczenia. Przypadek pomyślny dla Rostockiego zdarzył, że był to jeden z jego przyjaciół, w sprawie tej osobiście niezainteresowany. To najpiękniejsza z naszych pani, najgorliwsza z wielbicielek twych, Boski, brzmiała odpowiedź. Mistrz ogarnął Kalinę badawczym spojrzeniem. Chciałbym ją poznać bliżej, rozkazał. Rozkazowi stało się wnet zadość i odtąd nastąpił radykalny zwrot w towarzyskim ustroju Gesnarechowego dworu. Dotychczas kobieta była z niego wykluczoną. Prorok ulegał wprawdzie z dniem każdym wydatniej wymaganiom etykiety i zapominając o pierwotnej prostocie otaczał się coraz większym przepychem, ale ceremoniał i wspaniałość jego dworu miały charakter na poły wojskowy, na poły zaś duchowny, wzorując się zwłaszcza na papieskim dworze z XVII wieku. W ustroju tym Edyta, ukryta zawsze w swych pokojach i opierająca się stale udziałowi w publicznych występach Boskiego, nie przynosiła żadnej zmiany. Zmiana ta nastąpiła obecnie. Nagle, jakby za uderzeniem różdżki czarnoksięskiej, surowy dwór przeistoczył się zupełnie. Naśladownictwo papieskiego Kwirynału zmieniło się w Wersal z najwspanialszych czasów Króla Słońca. Prorok coraz rzadziej pokazywał się wiernym rzeszom w swoim białym płaszczu z naręczem błogosławieństw i uzdrowień. Lśniące od złota straże odsuwały tłum chorych i cisnące się zastępy fanatycznych adeptów. Kult przybrał całkiem nowe formy. Przestał być liturgią, stał się dworskim ceremoniałem. Przepych zastąpił miejsce mistycyzmu. Gesnarech był dotąd prorokiem, arcykapłanem, Bogiem. Teraz stawał się znów człowiekiem, pierwszym z ludzi.
Życie jego ujęte zostało w złociste pęta i stał się niewolnikiem wspaniałych, hieratyczno-salonowych obrzędów, które acz pozbawione cech mistycznych, czyniły cały jego stosunek do podwładnej mu ludzkości jednym nieustającym ubóstwieniem. Powstała więc księga przepisów etykiety, ustanowiono dworskie przyjęcia i najwyżej zatwierdzone i uświęcone zabawy. Telefony i fonografy zatrzęsły się od opisu polowań, obiadów, koncertów i posłuchań u Najświętszego Dworu. Rój pięknych pań napełnił salę wawelskiego zamku, który ogłoszono stałą rezydencją ziemskiego Boga. Kraków stał się stolicą świata. A duszą całego tego nowego życia, promieniem, od którego zapalały się wszystkie te blaski, królową tych kwiatów przepychu i światowego czaru była Kalina Rostocka. Któż by ją poznał, tego rozbawionego trzpiota sprzed lat paru, to dziewczę sprzed kilku miesięcy spoważniałe i skupione w duszy, śledzące wilgotnymi oczyma każdy ruch Stafforda w tej wspaniałej, pięknej kobiecie o czarownym wejrzeniu i władnym wyrazie zaciśniętych ust. Ruchliwa jej piękność znieruchomiała, jak w spiżowym posągu, w oczach tylko płonęły z nieprzepartą mocą gwiazdy. Wszystko słało się do jej stóp. Wiadomo przecie było, że łaska Wszechpotężnego zależała od jej skinienia. A i to nie było tajemnicą, że była chciwą władzy i coraz więcej zyskiwała wpływu. Wytworzył się też rychło obok i mało co poniżej dworu samego pana dwór jego ulubienicy, dorównywający tamtemu świetnością. Szerzyły się też wieści, że w najbliższym już czasie Bóg ziemski chce czarowną Kalinę podnieść do własnego dostojeństwa, mianując ją boginią. Czasy rzymskich cezarów powracały jaskrawie. Oznaczono nawet termin, w którym odbyć się miała odpowiednia uroczystość. Nie wiadomo z jakich przyczyn jednak termin minął, a uroczystość ubóstwienia Kaliny i związania jej dożywotnim węzłem z prorokiem poszła w odwłokę. Wybraną władcy obsypywano jednak zaszczytami. Rada Najwyższa przyznała jej tytuł Pani Najjaśniejszej i oddała do jej użytku jedno ze skrzydeł zamku. Tam, w apartamentach przepełnionych dziełami sztuki i drogocennymi cackami, cisnęło się to wszystko, co przodowało umysłem, twórczością i stanowiskiem. Tłum wykwintny, olśniewający strugami brylantów i dowcipu, żebrzący władczynię o spojrzenie i uśmiech. Ona zaś rozdawała hojnie uśmiechy i spojrzenia, przywykła już do królowania, żądna wciąż większej chwały. Ale wśród hołdów, jakimi obsypywano ją zewsząd, wzrok jej z roztargnieniem biegł ku małym drzwiczkom wiodącym do wnętrza zamku. Tam stawał czasem, rozglądając się zobojętniałymi oczyma po zapełnionych gromadą gości pokojach, ten, który był panem wszystkich, a na jego widok oblicze Kaliny kraśniało zadowoloną próżnością i pychą.
Ale to zdarzało się tak rzadko. W nowych, rozkosznych i świetlistych ramach życia wszechwładny przechodził z chmurnym czołem, z ustami krzywiącymi się ironią lub bólem. Odmianie zewnętrznej odpowiadała odmiana jego jestestwa. Jakże dalekiem były odeń dziś początki jego posłannictwa na ziemi, gdy czyny swe, jeśli nie duszę, przystosowywał do wzoru tego, któremu wypowiedział bój i odebrać chciał ludzkość. Wówczas zdawało mu się, że miłuje prostotę, że żądzą zmysłów pogardza i okrywał się cnotą jak białym swym płaszczem. Kobieta była mu potrzebną, znalazł taką, która miała, jak mniemał. Kobieta była mu potrzebną, znalazł taką, która miała, jak mniemał, przymioty odpowiednie posłannictwu. Kobieta ta była mu tylko siostrą, jako siostrę ukochał ją całą potęgą duszy, nietkniętej pożarem żądz. Dała mu szczęście. I szczęście to znikło i czuł, że znikło niepowrotnie. Miał wrażenie, że zagasło mu słońce. A teraz odwróciła się karta. On, duch czysty, niepodległy jarzma zmysłów i samą tylko dotąd sterowany pychą, on, cherubin pamiętający niebiosa, on w chwili zapomnienia spadł na nizinę człowieczych upojeń. Uwiodła go niewiasta i stała się jego władczynią. A stosunek z Kaliną jakże był inny od uczucia Edyty. Zamiast ekstatycznej czci moc cielesnego żaru, zamiast pochylania się do jego stóp żądza okiełznania i poniewierki, zamiast miłości coś, co wyglądało na nienawiść. Istotnie Kalina nienawidziła Gesnarecha. Oddała mu się dla upokorzenia Stafforda i dla pomsty nad nim. Nienawidziła człowieka, który zdobył jej serce, ale nienawidziła i tego, który posiadł jej ciało. I w nienawiści tej tkwiła tajemnica nieograniczonej prawie potęgi, jaką opanowała proroka. Namiętność, poskramiana dotąd żelazną obręczą woli, ogarnęła go teraz wszechwładnie. Zapomniał o posłannictwie swoim, zapomniał o władztwie nad ziemią. On, cherubin, zapomniał o promiennych światach niebieskich. Zasłoniła mu wszystko sobą ta kobieta. Czy ją kochał? W chwili zmysłowego przesytu uczuwał dla niej nieopisany wstręt, wzgardę i żal. Dzięki niej zbrukał białe swe skrzydła i obudził drzemiącego zwierza. Ale chwil takich było niewiele, a namiętnością jego igrała rozszalała dziewczyna jak dziecię zatrutym kindżałem. Ta nie widziała w nim Boga. Drażniła go jak drażni czerwieniejącego się młodzika wyrafinowana kokietka. Poniewierała nim i znęcała się, czując dziką radość, gdy cierpiał i czołgał się u jej stóp. On był panem świata, ale ona była jego panią i władzy swej nadużywała bezlitośnie. Był posłuszny każdemu jej skinieniu.
Jednego dotąd nie dopięła, choć od dawna było to celem jej ambitnych pożądań i knowań. Nie podniósł jej na ołtarz i nie związał się z nią trwałym węzłem. Ilekroć chciała odeń ustępstwo to wymusić, biała postać Edyty stawała między nim a Kaliną. Ileż razy żądał od tej ukochanej, by podzieliła jego boską chwałę i dała się uczcić w liturgicznym obrzędzie, zawsze na próżno. Jej skromność i pokora nie znosiły blasku i rozgwaru, miłość była bezinteresowna i pełna czci. Nie. Tam na ołtarzu jedna tylko zasiąść mogła obok niego, ta czysta i pokorna, jak siostra Cherubina, sama do aniołów podobna. I chwytała go za gardło straszliwa boleść i żarła go tęsknota. Tę najdroższą, jedyną, niewdzięczną pochwycić w objęcia, przycisnąć zamiast tamtej do rozpalonego łona, krzyknąć jej: moją jesteś, moją na ziemi i w otchłani, na wieki, na wieki. Od myśli tej mąciło mu się w oczach i zamierało serce. Kiedy pociągnięty zmysłowym upojeniem szukał ust wabiącej go złośliwej czarodziejki, w duszy ognistymi zgłoskami rozżarzało się pragnienie zabić ją, zdeptać i zabić. I zamiast niej mieć przy sobie tamtą, tamtą. W położeniu Stafforda i w losie chrześcijan nie zmieniło się nic. Owszem, prześladowanie złagodniało. Krakowski komisarz siłą rzeczy przemienił się na pierwszego ministra i prawdziwego zastępcę władcy. Bezwład, jaki ogarnął Gesnarecha od ucieczki Edyty, dawał szerokie pole zamierzeniom i energii otoczenia. Kierowany troską o współbraci ginących w męce na całym obszarze ziemi, Stafford nie zawahał się korzystać ze sprzyjających okoliczności i sięgnąć po władzę. Raz dzierżąc ją w ręku, nie mógł jej wypuścić. Znaczyłoby to bowiem oddać ocalone resztki wyznawców Chrystusa oprawcom. Rozumiał jednak dobrze, że cios padnie lada chwila. Ale cios nie przychodził. Mijały miesiące, Kalina stała się wszechwładną, spokój trwał. Czyżby lepsza część duszy tej dziwnej kobiety odniosła zwycięstwo? Nie, bo przy każdym spotkaniu ze Staffordem z oczu jej padały złe błyski, jak ostrza nożów, a w rozmowach z nią zdarzały się aluzje jemu jedynemu zrozumiałe, a zapowiadające nieubłagany obrachunek w chwili, gdy najmniej będzie spodziewany. Stafford jednak nie domyślał się istotnego powodu zwłoki. Powód zaś był prosty. Kalina rozumiała to dobrze, że rozniecając ogień prześladowczy przeciw chrześcijanom, wyda wyrok na Stafforda. Stafforda zaś nienawidziła z głębi duszy, szarpałaby z rozkoszą najwymyślniejszymi bólami jego serca, a nawet i ciało. Nie miała jednak siły rozłączyć się z nim na zawsze. Nie, on nie mógł umrzeć, a skoro musiał żyć, wszystko musiało zostawać bez zmiany. I ofiara, jaką Kalina poniosła dla pomszczenia się nad Staffordem, okazywała się bezowocną.
I w ten sposób nieszczęsna kobieta szamotała się sama z sobą, gorejąc żądzą pomsty, a nie mogąc uczynić jej zadość. Stafford był wciąż ministrem i rządził światem w zastępstwie ogarniętego melancholią władcy, a Kalina Rostocka przeżywała piekło, trzymając w ręku losy znienawidzonego człowieka i nie mogąc ich rozstrzygnąć tak, jak nakazywała nienawiść.